Luty, jeszcze zostało nam trochę dni lutego.
Nie idź tą drogą. Jest jeszcze kwiecień, plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. Tego się trochę boję, ale skoncentrujmy się na tym, co dziś.
I ja będę starała się uspokoić <laughs> zarówno Małgorzatę, jak i Państwa i coś tutaj podziałać, żeby ta pogoda troszeczkę taka była ustabilizowana na razie. No, co mogę powiedzieć? Dużo słońca o poranku dzisiaj. To na pewno w wielu miejscach bardzo energetyczny i piękny dzień. Tak jak w Warszawie, bezchmurnie jest teraz też w Olsztynie, w Suwałkach i w Białymstoku. Mgły, uwaga, przeniosły się ze Szczecina. W Kołobrzegu były, ale jeszcze w Gdańsku zaczęły się pojawiać. W Szczecinie już spokojnie. Dalej chmury zalegają nad południową częścią Polski, ale spokojnie. One będą się od nas odsuwać. Z godziny na godzinę powinno się robić coraz lepiej. Widzą Państwo ruch właśnie tychże chmur, które dzisiaj nad Polską będą wędrować. Znajdziemy się w zasięgu wyżu i ten wyż swoje centrum będzie miał nad Polską, także czeka nas bardzo dobra pogoda. Jedynie na krańcach północno-zachodnich troszeczkę więcej chmur, ale spokojnie, dzisiaj nigdzie nie będzie padać. W Zakopanem najmniej chmur. Tutaj piękna aura, ale to po południu oczywiście, bo teraz tam zachmurzenie całkowite. Temperatura od 3 do 9 stopni, wiatr słaby, ciśnienie 1020 hektopaskali. No idealna pogoda dzisiaj można by rzec, ale uwaga, bo w kolejnych dniach z powrotem wyciągniemy kurtki przeciwdeszczowe albo parasolki, dlatego że będzie padać. Pojawi się deszcz, miejscami w poniedziałek deszcz ze śniegiem, a we wtorek opady już samego deszczu, sporo chmur nad Polską północną. Temperatura wzrośnie. W kolejnych dniach temperatura również w górę i to szczególnie w centrum Polski. W środę od 5 do 9 stopni z opadami deszczu w całym kraju. W czwartek przerwa. Znowu będziemy mogli cieszyć się słońcem i korzystać, a w piątek deszcz pojawi się na zachodzie i tutaj zachmurzenie całkowite, w centrum też zachmurzenie całkowite, a we wschodniej części Polski, uwaga, od 9 do nawet 13 stopni. No i raport smogowy dzisiaj naprawdę sprawia, że jakoś tak wszystko ładnie wygląda i musimy wyjść z domu, żeby pokorzystać z tego pięknego błękitu. Mieszkańcy południowej części Polski w późniejszych godzinach dopilnujemy tego. Do zobaczenia. Słonecznych poranków, jakie mamy dzisiaj w wielu miejscach. W wielu, no właśnie, nie we wszystkich. Jeszcze chmury zalegają nad południową częścią Polski. No jest ich sporo. Nie chcą się coś nam przesunąć na południe, ale spokojnie z godziny na godzinę będzie ich coraz mniej. Na północnym wschodzie i w centrum za to piękne rozpogodzenia, a na północnym zachodzie jeszcze utrzymują się mgły w Gdańsku i w Kołobrzegu. Temperatura na północy nadal jest najniższa, -2, -1, -3 stopnie nawet. Tutaj, gdzie trochę więcej chmur, to temperatura dodatnia 3, 4 stopnie. Taki leniwy dosyć ten poranek. Od 6 rano niewiele nam się tutaj zmienia, ale jak już się zmieni, to zrobi się przyjemnie w całym kraju. Temperatura po południu wyniesie od 3 do 9 stopni, brak opadów i dużo słońca. Do zobaczenia.